Gram w to pierwszy raz, na swój pierwszy nie. Ale dzisiaj chcę być najlepszym graczem. A jak to się znajdzie, to no jak to się wszystko stanie, to zobaczycie w tym odcinku. Mam dobre bronie. Patrzcie, jakie to są prosy. Takim bym chciał być prosem, nie? Z takim. Ja nawet jestem gorszy od takiego, mam ten poziom. Zobaczycie, że jestem u niego gorszy. Yy. Czekaj. Ona... Yy. Dobra. No to gram. Dobra, co wybieramy? Ja myślę, że... No dobra. Najpierw... G. Dobra. To idziemy. Wiem, że przegram, bo jestem, nie jestem prosem w ogóle. Nie jestem nubkiem w tą grę. Tak długo z nią nie gram, bo ja w ogóle z długo z Robloxa nie gram, bo ja gram jakieś pół roku. No widzicie, jestem słaby jak ja cię no. Wygrać się nie do nic. No Boże! Się wygrać nie da. No. Jak on cheater? Cheater. To jest cheater. Trafiłem na cheatera. Cheater. To cheater jest. <clears throat> A która przegram, to jest cheater. Patrzcie.
Dobra, no to był cheater, to wiadomo, że byśmy nie wygrali, nie? No, dobra, to chyba nie jest cheater. Dobra, to nie. Teraz może z kimś zagram dwóch na dwóch. Hmm. Może z nim się zagram. A tak to ja już na pewno nie pogram, nie? Aha. Aha, nie. Nie, nie, nie miałam lag. Najpierw się wezmę te początkowe. No to gramy, nie? A oni mają snajperkę. Czyli jest... Aha. Wiadomo, kto wygrał. Ja nie mam takich broni. Jest najsłabszy w tej grze. Mam mów, jestem taki słaby. No, właśnie. Potrzebuję tej snajperki, ale nie mam tyle kluczy. Po co mi było te P R G? R P G. Znaczy. A jak on to zrobił? Aha, czyli nie widzi, że... Ja cię... Ja w ogóle jednego mecza dzisiaj nie wygram. Chyba z moim kolegą. No ja jestem słabszy. Mój kolega ma najsłabsze bronie. Na przykład nóż. R P G. I wygrywa z mną cały czas. O, tam miał dobry pomysł, a i tu miał dobry pomysł. Aha, czyli nie widział tego tympaka? O, może wygramy. My. Widzowie, może wygramy. Aha. No nie! <clears throat> Nie mam plan, ja mam plan. Jak to? Jak to jest?
No ja... Aha. Aha, czyli jestem takim nubem. A, tak to w ogóle nie zagramy. A, no nie. On chyba nie chce grać z takim nubem. Pojechał z takim nubkiem, aha. Nie. Teraz na pewno sobie wygram, no na pewno. No na pewno teraz wygram. Co ma R P G tylko? No. Jak mój kolega, tylko R P G gra. He. Jak mój kolega. Tylko R P G nowy. Tylko... Tylko po prostu tu na łapki dodajemy nóż i normalnie mój kolega. Tylko skina zmienić. Nie. Nie, wyłączam. Ja to wyłączam. Ja wyłączam. I za chwilę wrócę. To już na koniec dziś nie udało mi się. Mm, nie chcę robić dłużej tego filmu. To pa!